Siemano, siemano, tu Roob. I dzisiaj to kolejny odcinek Skyblocku z Roobem. I dzisiaj ze mną jest...
Policjant kropka p l
No, my go teraz tutaj nie widzimy, bo on jest teraz u mnie w domu, ale będzie mówił. Także to jest jeden z moich fanów. Nie ma konta. Nie!
i kolegów.
Nie, nie ma y, i kolegów. Y, nie jest, nie ma konta na YouTube, ale jest moim fanem. Dobra. Y, to może y, może sobie stworzymy <laughs> nową wyspę, bo przecież widzicie tamtą. No, musimy iść na Ishoma. Y, is delete, is delete. I teraz będzie is create. Stworzymy sobie is create.
Może, kre, kre, może kreatyw jeszcze, co?
No! Create.
A C.
No. Policjant.
Słucham?
Wiesz, jak się robi generator kobla?
Wiem.
Aha, to dobrze.
To możesz pogadać, pokazać.
Mhm. Spoko. Ej, i jest taki nowy serial. Violetta. Ym, ja mam siostrę i brata. I moja siostra to przeuwielbia normalnie, że my się z, z bratem tak kłócimy o telewizor. Wow. O.
Widzicie takie coś.
No i takie coś. Jak teraz to mi się zepsuje, to normalnie nie wiem, co zrobię. <laughs>
Mama!
Cicho! A i przybliż się, bo nie, nie będą cię słyszeć.
Poca!
Dobra, tam cio- siostra coś gada o Violetcie z koleżanką.
Mama! Violetta mnie bije.
<laughs> Teraz, teraz tam gada, że Violetta ją bije.
Ty nie... Y, y,
<laughs> Jaka psychopatka. Dobra. Policjant, może ty coś powiesz od siebie?
<laughs> y, no, mógłbym powiedzieć. Mógłbym powiedzieć, chociaż nie wiem co. Tak, takiego.
Violetta mówi mi, on nie ma, on nie jest wart tej łzy, on nie jest wart tej łzy.
Nie wiem. Nienawidzę tej piosenki. Bo moja siostra się nazywa Małgośka.
Ja wczoraj, ja wczoraj, ja wczoraj yy, byłem, <clears throat> wczoraj byłem u kolegi i on sobie zainstalował Herobrine Mod. Jezus, mówię, to mrozi krew w żyłach normalnie.
I ma...
Tak, my y, zrobiliśmy sobie nowy świat i to też nagrywaliśmy. Ty. Słuchajcie.
Oj, tu przepraszam. No! Na gadu gadu mi się tu pokazuje, ja wyłączę gadu gadu.
Y, I tak, postawiliśmy totem, nie? I takie coś było za chwilę. Patrzymy, tam są świnki i krówki i jedna była koło nas. Nie odwraca się. My idziemy, żeby jej popatrzeć w oczy, nie odwraca się. Tak jak to robi Herobrine. I tak. Yy, dobra, jednak ją tam złapaliśmy i wiecie co tam było? To był Herobrine. Ona była bez oczu.
No niekoniecznie, to nie musiał być Herobrine, bo y, nie wiem, czy w ogóle Herobrine się zamienia w takie...
Tak, zamienię się. Tak.
Zamienia?
Niestety, ale mam rację. Zamienię się. I drzewko sobie posadź.
Zaraz.
I kaktusa. I grzybki. I kaktusa. Nie, tam te grzybki to w tym, tym. Och, tutaj trzeba było grzybki postawić.
Dobra, ta wyspa będzie chyba lepsza niż taka normalna.
I będzie ba...
Um, y, nie be...
Ja bym radził, ja bym radził ci, Titanic, żeby to usunąć i, i zrobić gdzieś indziej, dlatego że tutaj może być przejście do takiego baseniku. O, na przykład. A to co, to jest marchewka? To, to...
Nie, to jest, to jest marchewka. Nie, to ziemniak, a to marchewka.
A, a to małe? Tutaj? Tak.
A to to dynia albo arbuz.
Raczej dynia, bo arbuza nie wiem, czy postawiłaś.
To z takim. Dobrze, to ja sobie tu wezmę mączkę kostną. Kurczę, szkoda, że teraz tak jest, że trzeba... Bo kiedyś tak było.
Ej, weź, weź zrób mączką kostną tego drzewa.
No. I widzicie, jak to jest. Kiedyś to było fajnie, za jednym razem wszystko urastało, a teraz gówno psie. <laughs> Mister Makis. Hmm. Bierzemy.
Może pójdziemy sobie na inną.
O, no i zaraz oprowadzę Was po serwerze MineZoom. Była już tego prezentacja, a teraz oprowadzenie. Powinno Wam się spodobać. Dobrze. To będzie krótki odcinek, bo jak już wiecie chyba, wiecie czy nie wiecie, to ja nie mam oryginalnego programu do nagrywania, także mam limit. Dobra. To dzisiaj jeszcze nagram odcinek MineZoom. To się widzimy. Pa, pa. W odcinku MineZoom. Nara!